Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że u Ciebie jest równie słoneczny, piękny dzień, co u mnie. Ostatnio mnie pogoda naprawdę rozpieszcza, coś pięknego. czterdzieści kilowatów dziennie mamy z produkcji jak najbardziej. To mi się podoba. Ale korzystając z okazji, korzystając z okazji kodów na AliExpress, mm, otrzymałem znowu od AliExpress kody rabatowe, dzięki którym powiedzmy z dziewięćdziesięcioprocentowym rabatem, e, mogę ja kupić jakieś trzy wybrane przedmioty. Wybrałem trzy przedmioty. Zaciskarkę hydrauliczną, mikroskop U S B taki z monitorkiem. Mikroskop będzie dla któregoś z moich widzów. Ja tego nie potrzebuję, mam mój mikroskop. Zamówiłem go z samej ciekawości. Oraz zamówiłem zasilacz. Zasilacz do ładowania, zasilacz do stu woltów, tak? I tak samo z regulacją od jednego do dwudziestu amper. Proszę bardzo, trzy zero. Dzisiaj mamy zasilacz. No i oczywiście kawę. Mamy przedmiot numer trzy, czyli moja ładowareczka nowa do ładowania magazynu energii. Zobacz, mamy coś takiego wielkiego, ciężkiego. Grube, porządne przewody. Bardzo dobrze, bardzo fajnie z ich strony, że powiedzmy dali od razu coś porządnego, a nie jakieś cienkie makarony, co niestety, ale często ma miejsce w takich zasilaczach z AliExpress. Tutaj mamy regulowany zasilacz od dwu-, od dwunastu, od dziesięciu woltów do dziewięćdziesięciu woltów. My możemy na wejściu ustawiać, tak? Mm, tak jak widzisz, mamy takie zakończenie. Ja sobie wybrałem z krokodylkami, tak? Masz różne złącza do wyboru, powiedzmy przy zakupie. Natomiast ja wziąłem z krokodylkami, no bo w różne magazyny będę powiedzmy zapinać ten zasilacz, czy do różnych urządzeń, dlatego takie powiedzmy jest najprzyjemniejsze dla mnie. I teraz tu mamy nasze wyjście z zasilacza, w razie czego łatwo przerobić przynajmniej. I już mamy krokodylki zapięte, tak? Tak się nasz zasilacz prezentuje. E, mamy regulację od trzech do dwudziestu amper, od dziesięciu do dziewięćdziesięciu trzech woltów, tak? No i zasilanie A C, wiadomo, dwieście pięćdziesiąt. Tu mamy jakiś wentylatorek, plomba. Tu mamy nasz wyświetlacz. Powiem Ci, urządzenie jest ciężkie. Teraz, y, przykładowo, ja powiedzmy do ładowania magazynów czterdziestoośmiowoltowych używam też zasilacza z AliExpress. Taki tani chiński, e, pod LiFePO cztery jak najbardziej. Często jak mam nadprodukcję właśnie z paneli, czy widzę, że mój magazyn za niedługo będzie pełny i mam magazyn czterdziestoośmiowoltowy pod ręką, to właśnie często zapinam ten malutki, zostawiam, on mi fajnie dobija magazyny do stu procent. Taki zasilacz, to jest mój zasilacz, który już myślę, że pod drugi rok używania mogę śmiało powiedzieć. pięćdziesiąt osiem przecinek cztery wolta, dziesięcioamperowy. dziesięcioamperowy, on właśnie tak dawał w okolicach pięciuset watów.
Malutki na spokojnie sobie pyrka zawsze, powiedzmy, dociąga mi magazyny do końca. One mają też czas, żeby się fajnie wyrównać. Ale sprawdźmy jego wagę. Kilogram sto dwadzieścia, tak? Ten zasilacz. Mogę go śmiało polecić, tak jak powiedziałem, pod drugi rok korzystania z tego zasilacza podchodzę, absolutnie nic się z nim nie dzieje. Wentylator raz wymieniłem, teraz znowu skrzeczy, ale wiesz, liść z prawej, liść z lewej i przestaje skrzeczeć, także wymienię go gdzieś tam kiedyś przy okazji w przyszłości. tysiąc sto dwadzieścia gram waży ten zasilacz, natomiast ten dzisiejszy kolega waży tysiąc siedemset. tysiąc siedemset mogę śmiało powiedzieć. No to co, łyczek kawki, uruchamiamy go. Dzisiaj kawę pije z nami pan Darek. Pan Darek Łódź. Bardzo dziękuję za kolejną śrubkę do kampera. Tak więc, panie Darku, proszę zobaczyć, jaki mamy dzisiaj zasilacz. Ładowareczkę. Podłączymy się do sieci. Mam nadzieję, że to będzie fajnie widać na kamerce. Aktualnie mamy parametry wyjście siedemdziesiąt jeden wolt, nie ma brak baterii, typ baterii litium, maksymalna moc dwadzieścia amper, bla bla bla. Nic nie pompujemy, tak jak widzimy. Aha, myślałem, że ekran się zatrzyma, on cały czas prze-, przełącza, przeskakuje. Tak, przeskakuje non-stop. Ok, ok, czyli te informacje cały czas przes-, przeskakują. Maksymalna moc, jaką możemy ładować właśnie tysiąc osiemset pięćdziesiąt watów. Dosyć mocny ten zasilacz, ale zobacz teraz. Mamy podłączony zasilacz do sieci. Wentylator nie pracuje, tak? Wyłączę go z sieci. Uruchomił wentylator, tak? Połączymy go z powrotem. Podłączony. I znowu wyłączę go z sieci. I znowu uruchamia wentylator. Za każdym razem, w momencie, gdy wyłączysz go z sieci, z zasilania, po chwili rusza wentylator. W celu rozładowania kondensatorów i w celu rozładowania całej płyty. Dzięki czemu w momencie, gdy go odepniesz, nie ma ryzyka, że jak będziesz gdzieś go przerzucał, nosił, to się stykną nam ładnie te krokodylki, powiedzmy, i zrobią nam zwarcie czy coś. Nie ma takiej opcji. Jeśli wsadzisz łapy, nic się nie kopnie. Aktualnie zasilacz jest rozładowany całkowicie. I teraz co? Zobacz, mamy zasilacz i chcielibyśmy podładować akumulator. Mam dwunastowoltowy akumulator. Wczoraj mi przyszedł. Będziemy go za niedługo testować. Tak więc mamy dwunastowoltową bateryjkę, a siedemdziesięciowoltowy zasilacz, tak? Który jest nieustawiony. Musimy go teraz ustawić. A jak to zrobić, skoro tutaj nie ma żadnych pokręteł, guzików, to nie jest dotykowy ekran. Już Ci mówię, już Ci tłumaczę, jak to zrobić. Potrzebujesz do tego telefonu. Jak już będziesz mieć swój telefon, to potrzebujesz połączyć się z nową siecią Wi-Fi. A nowa sieć Wi-Fi, która się nazywa B F Tech. Łączysz się z tą siecią, połącz.
Jesteś połączony. No i wchodzisz na stronę internetową sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka cztery kropka jeden. To jest strona tego zasilacza. On ma w środku moduł E S P i ten moduł E S P ma swoją stronę. I tak jak widzisz tutaj, możesz sobie manualnie wpisać parametry ładowarki, jakie chcesz mieć, powiedzmy teraz wybrane. E, A U X function, chciałem to zobaczyć, jeszcze tego nie widziałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Możemy sobie od razu tutaj hasło zmienić, założyć sobie nowe hasło, bo tak jak widzisz, domyślne hasło jest B F K J szesnaście osiemdziesiąt osiem. Yy, I dobra, myślałem, że będę miał tu jakąś opcję jeszcze z Wi-Fi, ale no niestety nie mam. Yy, to jest moje zadanie domowe, muszę ten zasilacz przerobić tak, ten E S P, żeby się łączył sam z moją siecią Wi-Fi, dzięki czemu będę miał go lokalnie. Ja teraz jestem połączony z telefonu z tym zasilaczem, natomiast możesz telefonem, możesz komputerem, laptopem, jak Ci wygodniej, ale wchodzisz po prostu na stronę tego zasilacza. I teraz na przykład tutaj mamy jego już wgrane pliki z ustawieniami różnymi: czterdzieści osiem woltów, trzy ampery, osiemdziesiąt cztery wolty, pięć amper, czterdzieści osiem woltów, osiem, trzy, różne te, te. Ty sobie sam ustawiasz po prostu, możesz teraz pokasować te wpisy, możesz sobie swoje ustawienia wysłać na ten zasilacz, tak? Po prostu tutaj z listy wybrać ustawienia. Ja teraz na przykład wybiorę czternaście sześć woltów, trzy ampery ładowania, tak? Tak więc mamy dwie opcje. Albo manualnie tutaj sobie wpisujemy, możemy funkcję balansowania włączyć, czyli jeżeli balansujemy, no to troszkę niżej, nie? Do czternaście cztery powiedzmy ładowalibyśmy ten akumulator, no to trzynaście osiem na przykład byśmy wpisali balansowanie. Jeżeli masz mocno rozładowaną baterię, która nie chce przejmować energii, to możesz dać też force activation, powiedzmy wybudzić baterię, którą masz podpiętą do zasilacza. Zasilacz nam będzie delikatnie ją kopał, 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 coraz mocniej, coraz mocniej, aż ona się wybudzi, zacznie działać. Ale wybierzmy sobie pierwszą konfigurację. trzy amperki. Mogą być? Mogą być. Co ty myślisz? Are you sure you want to send? Bla, bla, bla. Tak, chcę. czternaście sześć woltów, trzy ampery, jasne. I mamy na wyświetlaczu tutaj czternaście sześćdziesiąt. Na razie nic nie pompujemy. No to podładujmy troszkę ten zasilacz. Kliknął przekaźnik. Charging. Ale czy ta energia leci? Ja nie wiem, czy ten akumulator ma Bluetooth, bo bym zobaczył na Bluetooth teraz. Zobaczmy. A dobra, jest trzy ampery. Charged capacity zero, zero amper. Nic nie poszło. Na wyjściu mamy trzynaście trzydzieści dwa i to się zgadza z tym, co wyświetla mi bateria. Ale czemu nie działa nic? Zobacz. trzynaście trzydzieści, my mamy zadane czternaście sześćdziesiąt. Wydaje mi się, że nic nie idzie, bo cały czas tutaj mamy capacity zero amperogodzin. Chociaż dobra, będziemy mieli zero, no bo musi chociaż jedną amperogodzinę wpompować, dopiero pokaże jeden, nie? Poczekamy chwilę, dobra, niech to sobie leci, a ja idę do samochodu. Ej, wróciłem i się produkowałem cały czas do wyłączonej kamery, spoko.
Ech, mamy ustawione pięć i pół ampera. Jak wróciłem, to właśnie tak jak teraz. Zasilacz już powiedzmy, słychać było, że pracuje wentylator. Mamy pięć i pół ampera. Zobacz. Ładujemy pięć sześćdziesiąt, tak? Teraz zmienimy sobie, że chcemy więcej. dziesięcioamperowy zasilacz mamy nagle. Wysyłamy dane do niego. Wysłane. Pompujemy dziesięć dwadzieścia osiem. Możemy śmiało jakąś poprawkę wziąć na ten miernik cęgowy, że nie wskazuje nam idealnie, nie ma problemu. Czekaj sobie, może go wyzeruję tak swoją drogą. Natomiast teraz pompujemy sto czterdzieści watów, tak? sto czterdzieści watów, no ale idziemy na pełną moc, dwadzieścia amper. Bardzo proszę. Wyślij. Wysłane. Sprawdźmy teraz. dwadzieścia i pół. Czekaj, czy ja wyzerowałem miernik? Nie, nie wyzerowałem. O, teraz wyzerowany. dwadzieścia przecinek dziesięć jedenaście. dwadzieścia amper, śmiało, śmiało. Pięknie, dwieście osiemdziesiąt watów. Czy coś tu się ciepłe robi? Nie. Nic nie jest ciepłe. Zjedźmy sobie z powrotem na dół. Yy, wcześniej na koniec sprawdzałem, czy połówki przyjmuje. Przyjmuje połówki, czyli damy sobie pięć i pół ampera. czternaście sześćdziesiąt wolta, pięć i pół ampera, tak. Balance start voltage osiemdziesiąt siedem. <laughs> To nie. Balans trzeba zmniejszyć. Czekaj, czekaj. Kolego. Poszło, ale funkcja balansu jest wyłączona, widzisz? Także nie, nie, nie używaj jej. Jeżeli chciałbyś teraz jeszcze balansować tą, ten akumulatorek malutki, to ja, ja bym sobie wpisał trzynaście osiemdziesiąt. trzynaście osiemdziesiąt, trzynaście osiemset może być. No i jeden amper balansowania, jak najbardziej, pewnie, pewnie. czternaście sześćdziesiąt, czternaście czterdzieści jest maks. Powiedzmy pięć i pół ampera ma ładować, a balansować ma do, na, na trzynaście osiemdziesiąt. Pół wolta, volt niżej. Wysłane. I teraz nasze pięć i pół amperka. Proszę bardzo, zgadza się. Zgadza się. No i co ty na to? Bo ja ci powiem tak, trzy zero, trzy zakupy z AliExpress za kody rabatowe teraz. I wszystkie trzy mi się podobają, z wszystkich trzech jestem zadowolony. Pierwsza zaciskarka, ta hydrauliczna, za niecałą stówkę. Bajka, bajka, fajnie, leciutko chodzi, dobrze powiedzmy zaciska te końcówki. Póki co polecam i widziałem po komentarzach dużo ludzi, co ją ma, tak samo polecają tą zaciskarkę. Drugi zakup, mikroskop, który również bardzo fajnie Powiedzmy sobie radzi z pokazywaniem tego obrazu. Ja osobiście za sto trzydzieści złotych, e, już nawet nie mówię dla, dla siebie, tylko dla dziecka, wiesz, polecam. Polecam, fajna zabawka. No i dzisiejszy trzeci zakup. Ten zasilacz regulowany, regulowany przy pomocy swojej strony, powiedzmy internetowej, lokalnej, e, dzięki wbudowanemu modułowi E S P, tak? Moduł tam E S P siedzi w środku za dziesięć złotych i to ten moduł nam robotę robi. Ale ten zasilacz jest najdroższy, najdroższy z całego towarzystwa. czterysta siedemdziesiąt złotych cena wyjściowa, powiedzmy. No, urwiesz. Dzisiaj kodami myślę, że z pięć dych, siedem dych urwiesz na cztery stówy. To jest dużo, to jest dużo, czterysta złotych. Jeżeli ktoś ma jeden pakiet, jakiś tam czterdzieści osiem woltów czy dwadzieścia cztery wolty, to nie ma, nie ma sensu, powiedzmy, zamawiać takiego zasilacza, no bo co jakiś czas tylko sporadycznie ładujesz. Na czterdzieści osiem woltów, jeśli masz tylko jeden pakiet, nie potrzebujesz więcej, to bardziej bym Ci polecał ten zasilacz, tak? Jest może lżejszy, jest gorszy, no bo nie ma takich, powiedzmy, funkcji jak regulacja właśnie napięcia. Natomiast u mnie działa. Drugi rok w zasadzie go mam, działa jak najbardziej, tylko wentylatorek może się pochrzanić, ale ten drugi kosztuje sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu złotych. Kody rabatowe, rabacik, powiedzmy za osiemdziesiąt złotych go kupisz. Natomiast ten kosztuje czterysta. Tylko daje Ci możliwość taką, że możesz ładować, y, magazyny dwunastki, tak jak teraz ładujemy taki malutki akumulatorek dwunastowoltowy, dwudziestocztero i czterdziestoośmiowoltowy, tak? Masz zakres od dziesięciu do dziewięćdziesięciu woltów, tak więc wykorzystasz go tak samo do innych urządzeń. Z uwagi na to, że masz taki szeroki zakres, no to wiesz, no śmiało możesz powiedzieć, że nie masz jednego zasilacza, tylko masz całą serię zasilaczy. Ale trzy zero, trzy zero jak najbardziej. Panie Darku, co pan o tym sądzi? Co pan sądzi o tym zasilaczu? Ja uważam, że jest spoko. E, z tyłu jest plomba, nie będę go rozbierać, żeby pokazać jego wnętrze, powiedzmy, żeby się upewnić, że ta waga to nie jest piasek wsypany, czy tam kawałek kamienia. Masz zdjęcia z AliExpress, które powrzucali inni, powiedzmy, którzy kupili ten zasilacz i go rozkręcili. Ja go na razie tak zostawię, bo go za chwilę będę jeszcze męczyć na czterdziestoośmiowoltowym magazynie, powiedzmy. Pełną moc z niego wezmę, te jeden przecinek osiem kilowata i poprzyglądam mu się, wiesz? Poprzyglądam mu się, jak się zachowuje. Natomiast, no, patrząc na te zdjęcia, oglądając to, co tam wysłali, no to bardzo fajnie wygląda. I tak jak widziałeś, tutaj w tych parametrach właśnie w config upload możemy sobie, mm, zrobić swoje własne ustawienia. Tu mamy czternaście przecinek sześć wolta, trzy ampery właśnie. Tu mamy te pliki, możemy je pokasować, możemy sobie powgrywać nasze ustawienia, czyli dwanaście woltów, pięć, dziesięć amper, ile potrzebujemy. Ja sobie też porobię takie gotowce, wgram w niego, niech leżą. E, po prostu wpinam zasilacz i jednym kliknięciem cyk wybieram po prostu konfigurację, nie? Tutaj wybieram konfigurację, ile volt, ile amper, jak ma ładować. Też takie ułatwienie, ułatwienie jak najbardziej. Tutaj widzimy, pomierzył nam tak, charge capacity. Złoty czterdzieści osiem, temperaturka trzydzieści sześć stopni, trzydzieści sześć w środku, a czekaj. Wyłączymy go. Połączyliśmy się z nim z powrotem.
I teraz zobaczmy tutaj, czyli po restarcie skasował nam, powiedzmy, ile pompował. Myślałem, że zachowa tą wartość, ile amperogodzin wpompował, czyli tam złoty pięćdziesiąt przed chwilą mieliśmy. I w momencie, gdy ja znowu kliknę ładuj, to dopiero wyzeruje, zacznie powiedzmy liczyć, ale nie. Po odłączeniu z sieci skasował to, co wpompował przed chwilą. Przedmiot numer trzy. Polecam, jak najbardziej. Polecam zasilacz. Bardzo fajny, bardzo mądrze zrobiony, przemyślany, grube, porządne przewody. Jak najbardziej. Póki co polecam. Kawa wypita. Bardzo dziękuję za wspólną kawę. Tyle na dzisiaj. Miłego dnia. Oczywiście słonecznego dnia życzę. No i co? Do usłyszenia.
Dawaj na kawę, dziś jest testu dzień. Marko robi testy, nie jest źle. Klikaj, oglądaj, lajkuj też. Z kawką lepiej wszystko wiesz. Tu energia, pasja i techniczny chill. Zrób se kawkę, no i wbij. Mamy tu chorobę off-grid w głowie. Każdy magazyn energii rozłoży po słowie. B M S, LiFePO, P V i wiatr. Z Markiem poznasz cały ten świat. Panel na dachu, inwerter gra. Tutaj technika to nie tylko gra. Marko, techniczny vibe, zrób suba, dzwonek, bo tu czysty hype. Społeczność rośnie, Discord czeka. Tu nie ma lipy, tylko konkret nie ucieka. Kiedy test to konkret test. Z Markiem zawsze wiesz, co jest. Bo to Marko, techniczny vibe, zrób suba, dzwonek, bo tu czysty hype. Społeczność rośnie, Discord czeka. Tu nie ma lipy, tylko konkret nie ucieka.